Samsung Galaxy A55. Urządzenie przychodzi w symbolicznym opakowaniu. Brak ładowarki w zestawie. Dość ciężkie urządzenie. W zestawie jako akcesoria przewód zasilający USB typu C, jak i kilka papierków. Samo urządzenie. Bardzo ostre krawędzie, ale za to dobrze trzyma się w dłoni. Mamy tutaj taką wypustkę na przycisk zasilający i podgłaszający. Mój krótki serdelkowy palec sięga do przycisku zasilającego. U góry mikrofon, antena i tacka SIM karty. Z lewej strony dwie anteny, u dołu dwa mikrofony, dwie anteny, głośnik i USB typu C. Bardzo zbiera kurz i odciski palców. Dodatkowo trzy kamery plus flash, ale zbiera to kurz konkretnie. Ekran piękny, z kotami. Można sobie wybrać, z czym tam chcemy, ale te grube ramki powodują troszeczkę niesmak. No właśnie, kot zdziwiony, my też. Odcisk linii papilarnych? W miarę szybko. Jest w porządku. Samo urządzenie działa dość płynnie w menu, a jeśli chodzi o Google News, no to widzimy gigantyczne przycinki i to mi się akurat nie podoba. Skąd takie przycinki? Z tego względu, że nie ma sztywnego 120 Hz, jest adaptywne albo 60. I to adaptywne nie radzi sobie z Google Newsami. Proszę zobaczyć, jak nierówno to chodzi. Te przycinki są widoczne. O, teraz coś przestało. W tle nie jest nic instalowane. Czyli coś jak w tle może gdzieś tam chodzi, to on się przycina, dławi jakby, albo się... O, teraz się zadławił. Albo to adaptywne się jakoś nie przyzwyczaiło. Ciężko powiedzieć. Aplikacje, które są przeinstalowane, jest tu TikTok, Snapchat, Bolt, kilka gier, Adobe Premiere wersja Trial, Royal Match i trzy ostatnie to ja zainstalowałem. Kamera. Weźmy sobie w kamerę. I co my tutaj mamy? Mamy tryb Fun, czyli zabawa. Ja może troszkę przybliżę, żeby było lepiej widać. Tryb zabawny. Małpa w trybie Benny Hilla.
Trzyma się nieźle. Nie chcę puścić, jak w życiu. To podobna do mojej żony. No nieważne. Portret. Bokeh efekt. Mamy 4:3, 16:9. Foto. I tutaj mamy 12 megapikseli z przodu lub 32. Możemy sobie zmienić aspect ratio. Z głównego obiektywu, nie wiem, tam jakiś przykład. Brak autofokusu w szerokim kącie, czyli zdjęcie wyjdzie nieostre. Tak mówiłem, nieostre. Dodatkowo zoom, oczywiście możemy robić makro w telefoto, zoom aż do 10. No i z przodu możemy 50 megapikseli strzelić, jeśli byśmy tego chcieli, pragnęli, to 50 megsów robi jakieś tam wrażenie. Wideo, brak autofokusu z przodu, jak i z tyłu. Auć. I 4K 30 maksymalnie zamiast 60. Auć. Po raz kolejny. Dodatkowo tryb superstabilizacji, ale tylko Full HD. Mamy różne dodatkowego. Auto FPS nie polecam. Stabilizacja to oczywiście. HDR-a nie mogę włączyć z dziwnych przyczyn. Niby jest ta opcja podświetlona. Znaczy podświetlona, jest niby w General dostępna, ale czego bym nie zrobił, nawet resetując kamerę, nie da się włączyć tego HDR-a, więc nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jak go włączyć. Wersja Pro Foto, standardowo, można sobie podmieniać, co tam chcemy, strzelając fotkę, jak i Pro Wideo. I w tym trybie nie można podłączyć mikrofonu po Bluetooth, przynajmniej ja takiej funkcji nie widzę, a w Galaxy S Series jest szkoda. Jest tu jeszcze więcej, tryb nocny, slow motion, makro, dual recording. Dual recording, czyli dwie kamery jednocześnie, możemy sobie pozmieniać, jeśli byśmy tego chcieli, pragnęli. Dość fajne do vlogowania, aczkolwiek tak jak widzimy, ja może sobie przejdę na przednią kamerę, tak jak widzimy, dość wąski kąt widzenia. I tutaj do vlogowania jest to bardzo utrudnione. Ja próbowałem coś tam dzisiaj, coś tam nagrać, ale no, w porównaniu do konkurencyjnych sprzętów jest to, no właśnie. Ale jest wąski kąt i prześwietla nam wszystko z tyłu. Ale prześwietla. Czemu tak prześwietla? Chciałem pozbyć się tego bokeh effect, ale myślę, że jest zakodowany firmware i nie da się tego zrobić. Bardzo wąski. To jest pełne wyciągnięcie. Dalej wąski. Tak szybko, żebym sobie przełączyć wideostabilizacja. Nasza dzielnia kolorowa. Także jest tu pięknie. Na dzielni jest pięknie, samochody też piękne. Same luksusowe gabloty. A, ja jeżdżę M5, no to co? M5 Elite. Panie kolego, co tu dużo mówić? Elitarna maszyna.
Came in and you're looking like a sign of grace. I know, but I can never match your name or face. My fault, I didn't notice it was out of place. You painting fairy tales on the wall. Calling to the better of the halves of me. Please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting harder now to recall.
Telefon niczym mnie tak naprawdę nie zaskoczył. Typowy średniak. A gdybyś chciał w podobnej cenie, ale lepszy ekran, moim zdaniem lepszy, piękniejszy, wspanialszy, no to Realme 12 Pro Plus robi robotę. Chyba nawet troszeczkę tańszy jest. A do tego kamery, które są tutaj zamontowane, które też są w 4K, ale głównie te smartfony to są do filmowania bardziej Full HD, w ten czas masz ten szeroki kąt. Mówię o tym, bo ten, no niby do 4K, ale te wąskie kąty, czyli nie jest tak szeroko to jak tutaj, czyli widzisz bardzo wąsko, mniej widać. No lepiej widać tak, czy jakby było tak. Lepiej? Tak, oczywiście. Widzisz więcej i dlatego ten smartfon ma ten szeroki właśnie taki i do vlogowania, jakbyś chciał coś filmować, czy coś tego, jest lepszy. Ale gdybyś chciał flagowe podzespoły, no to dodajesz 200 zł i można kupić Galaxy S23, zeszłoroczny flagowiec od Samsunga. I ta mała różnica cen, no, niekorzystnie wpływa na... No właśnie. No bo ja bym osobiście wolał dodać, różnica między tymi telefonami jest gigantyczna. Procesor, kamera, ekran. Wiadomo, że to jest troszkę większy ekran, no ale to zupełnie inna liga. A gdybyś nie chciał dopłacać aż tyle, a chciał mieć jeszcze lepsze podzespoły, jak Galaxy S24, jak to? Mówię o podzespołach. To jest Realme GT5 Pro. Widzisz go tutaj, ten za 2400 z groszami. Wiadomo, że z roczną gwarancją, bo nie wiem, ten sklep tak ma, że ma roczną, ale masz najnowsze procesory, najnowszą grafikę, najnowsze pamięci, to samo co w Galaxy S24, czyli no robi wrażenie. I kamery. To tyle dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Człowiek, który kupił za pobraniem blikiem w paczkomacie A55. I jak ten podkulony kot, muszę powiedzieć, że tak średnio jest. Tak średnio.